Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w F jeden dwa tysiące trzynaście, tryb kooperacji z Mateuszem Fułkiem. Dziś Grand Prix Malezji.
No siemano, siemano, startujemy z dalekich pozycji, gdyż y, były deszczowe kwale, a my sobie tym Toro Rosso słabo radziliśmy. No niestety, co zrobimy?
No.
Trzeba walczyć, odrobić, albo możemy stracić nawet. Nie wiadomo, jakie mamy tempo, nie testowaliśmy na sucho.
Jezu, wypuszczajcie no hopie, coś długo.
Dalej, dalej, dalej. Dobra. Który jesteś? W ogóle tam czternasty chyba, nie?
piętnasty.
piętnasty.
jedenasty.
jedenasty.
No to moga, możemy może powalczyć?
<laughs> No na starcie może, może, jak słabo wystartuje.
Nie.
Dobra. Dwa światła, trzy, cztery, pięć i poszli!
Kuźwa, zaś spieprzyłem start.
Ja też. Skubańcy są dobrzy na startach. Ups, kogoś pukłem.
O, tuż za tobą jest tak jakby co.
Dobra. Ups, widziałeś? <laughs> Boli mi trochę. Ósme miejsce. Już widzę ciebie. Jesteś za Maldonado.
O, jakieś skrzydła! Kontakt miałeś?
Oj. No leki, ale nie urwałem nic.
A, walka Toro Rosso? Nie. Muszę go odpuścić.
A ja walczę z masą. Z liderem. I od zewnętrznej!
Ale pięknie, Toro Rosso poradziło sobie z masą. Ty z lewej, ja z prawej.
Ale żeś tam wyskoczył chyba.
A, masa próbuje. Te zakręty są najgorsze teraz na trakcji.
No. Też mam problemy trochę z trakcją.
No te sektory to mi właśnie najgorzej mi nic wychodzą w tym torze. Przez to tego toru nie lubię.
Pisze do mnie Dominik. Nie teraz. Gaz.
Dobra, muszę oszczędzać paliwo.
Dobra, trochę, trochę żeśmy się... Już chyba takie pozycje zostaną. Albo może być tylko gorzej, bo przed nami mają tempo zajebiste, powiem ci szczerze.
Chyba że safety car wyjedzie.
Albo, albo coś się, wiesz, kiepnie. Ja kiedyś tak miałem, jak jeżdżę Caterhamem, to się uderzyli przede mną, Grosjean z Raikkonenem.
Tego toru za bardzo nie lubię.
Toru czy zakrętu? Ten zakręt akurat lubię.
W ogóle toru. Jakoś tak mało na nim jeżdżę, mało lig w nim jeździ.
Czy... Pora... Sektor pierwszy mi się widzi.
No fajne. Ja lubię Indie.
Drugi też.
Indie są fajne, no.
Dopiero potem na tym takim nawrocie, co wjeżdżają te takie zakręty, te kręte.
Mhm. A słyszałeś, że ten nie chce zapłacić Australia za ten wyścig?
Nie chcę zapłacić? Ja słyszałem, że zapłacili, ale po prostu mają wąty do Berniego, że...
No właśnie, że z-, y, zgłosili z-, złamanie umowy.
No.
Że jest nieatrakcy-, nieatrakcyjna, nie? Że nie ma
A Bernie zaś się tłumaczy, że dostali po prostu, e, jak to tłumaczył się, pączek z dżemem czy coś, tylko że w tym pączku było mało tego, te, tego dżemu truskawkowego, to jakoś tam tłumaczył się, to czy to właśnie.
dżemu, marmolady. On ile ma kasy, nie? Jego córki tam mają, kurwa, miliony już, chałupy wybudowane.
Jezu, on to jest...
No z miliarderem.
No...
A żonę ma tam czterdzieści trzydzieści lat, nie? A on ma dziewięćdziesiąt czy osiemdziesiąt coś.
osiemdziesiąt osiem chyba, jeżeli dobrze pamiętam.
To zobacz, taki to se pożyje, nie? <laughs>
Hm.
Wiagry łyknie jakieś za sto tysięcy.
Czy ja tam nic do Berniego nie mam, no. Jest może trochę taki eks-, ekscentryczny, ale...
No, umie załatwić sponsorów i tak dalej.
Faktycznie, tak chyba pozycje już będą.
No, bo jak mi Vettel ucieka, nie?
Ty mi uciekasz, no chyba, że jedynie straca.
Bo jakąś karę dostaniemy, to wtedy może być nieciekawie.
No nie, tu nie ma kajkary dostać. No chyba, że za...
No chyba, że kogoś pukniesz, nie?
Właśnie.
Chyba, że nam opony wytrzymają? Wytrzymają, bo świeżutkie są po tym.
Jezu, trzy sekundy.
Ode mnie sekundę. Ja mam jeden trzydzieści dziewięć siedemset osiemdziesiąt trzy.
O kuźwa, za szeroko, za szeroko, za szeroko.
Felipe ci tam wziął chyba? Ale walczysz.
Wziął, ale nie dam mu.
Dobrze.
A może i... Nie, walka, ale nie, nie, nie dam się mu.
Dobrze. Walcz.
Kiedy zjeżdżasz? Żeby zaś nie było takiego czegoś jak w Australii.
No właśnie. Mm, zjadę okrążenie może wcześniej. Piąte, szóste gdzieś, nie? Dzisiaj wypiłem Red Bulla, więc zasponsorowałem kurwa was, więc gazuj Toro Rosso.
Mogliby błędy popełniać tak jak w Australii, no.
Ja czekam na Monako, tam spróbuję powalczyć.
O, Monako to, to, to też.
Sam widziałeś, że jak odpaliłem tempo, to... <laughs> Na sucho musi być, bo jak mokro, to będzie... Ja mokrego jakoś nie lubię warunków mokrych.
Nie ma źle. Zależy jaki tor, bo na przykład Malezja mi się nie podoba na mokro.
No, bo byśmy się ślizgali.
Monako akurat ja.
No było fajnie u ciebie w lidze na tym mokro, było ciekawie bardzo. Monza średnio z tym deszczem.
No, nie wypaliły mi opony. Kuźwa, zaś mnie masa wyprzedza.
<laughs> Wtedy to było dobre. Ja byłem w szoku. Wyprzedził cię? Patrzę.
Wyprzedził, ale dam D R S-a.
A no widzę.
zero sześćdziesiąt siedem jesteś za nim. Ło, to go ciśniesz. Ciekawe jak tam nam, nasz Robert wyjdzie z tego wszystkiego. Bo słabo mu idzie w tym W R C trochę, nie?
No, teraz mamy ten rajd w Portugalii chyba, nie? Czekaj.
No. Bo on koło mnie na asfalcie.
To jest pierwszy rajd, który tam jechał już.
On z tą ręką ma trochę ciężko, no. Nie ma co się oszukiwać. Już nie będzie jak kiedyś. Ale szkoda, bo Ferrari by sobie jeździł.
Albo w McLarenie.
Albo. Tak trochę się inaczej ogląda tą F jeden, nie? Już tak. Ale masz za sobą ten aut.
Godą, no, nie lubię tego toru. W sensie tego drugiego sektora. Połowa drugiego sektora. Trzeciego, sorka, bo to trzeci jest.
Dobra, ja zjadę po tym, dobra?
Już?
No już nie teraz, tylko po tym. No musimy jakoś zrobić taktykę, bo inaczej...
Aha, myślę. No i Maldonado mnie wyprzedza.
Chciałem taką pogodę, jak u nich <laughs> w tej Malezji.
No, ciekawe, ko będzie teraz na Grand Prix za dwa tygodnie.
No właśnie, czy będzie lało, czy sucho? Nie wiadomo, co to jest Malezja właśnie. Jeszcze jakiś może Kobayashi wygra? <laughs>
Hm.
Nie no, Mercedesy są najszybsze. Później jest McLaren, może, potem może Red Bull, Ferrari, Williams, Force India. Lotus jest tylko przed y, Marusią, moim zdaniem. I przed Caterhamem. Tylko.
Kto jest przed tobą na czwartej pozycji?
Wentyl.
Licza się, Mercedesy mogą się zepsuć. Bo w tej grze to tak się psują trochę.
Hehe. Policzę na nie. <laughs>
O, już opony, już opony. I to...
To ty zjeżdżasz może pierwszy? Jak masz pro...
Nie, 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 ja dam radę, ja dam radę. No po prostu w tym jednym sektorze mam problemy.
Dobra. Ile ty będziesz... Na którym chcesz zjeżdżać ty?
Siódmym. To jest, zmieściłem się.
Czyli nie tym i jeszcze następny, tak?
Ja.
To ja lepiej zjadę teraz.
O, i zaś mnie wyprzedził dziad.
Dobra, zjeżdżam, panowie. Jakiś ogarnięty pit stop. Nie jak w Australii nas wyruchali, nie? <laughs> Trochę z tym.
Hmm.
Po sześć sekund pit stop i trzy przecinek dwa. Dobrze.
Który wyjechałeś?
osiemnasty. Wszyscy za tobą są.
Uff.
Poblokuj trochę. <laughs> A byśmy ciężko z wyjazdem. Bo wiesz co tutaj jest? Że lubi przepuszczać, nie?
No wiem, o co chodzi.
Przede mną jest Charles Pic, który już nie jeździ. Teraz próbuję, próbuję jakieś szybkie okrążenie jedno.
piętnaście sekund Vettela tracę.
Ło.
Nie moje Grand Prix.
Moje też nie, powiem ci szczerze. Takie, no musi się odbyć, muszą być jakieś punkty, ale...
O, ja cię. Kuźwa, on też zjeżdża. Wszyscy, wszyscy.
Wszyscy zjeżdżają?
Miek. A, fuck, będzie przesrane.
Ja pierdykam, ile tych kropek. W minimapie widzę.
Jak, jak wyjada bez żadnych problemów, to będzie dobrze.
Ciężko. Bo ty jako pierwszy wjechałeś pewnie, albo drugi, nie?
Nie, Maldonado wyjechał pierwszy. Bo mnie wyprzedził dziad. Pas, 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 panowie, i puszczać mnie. Już, już, już. Jest! trzy sześć, w miara.
Ja miałem trzy jeden. Dobra, wjechałem za Vettelem, czyli wszystko jest tak...
O Jezu, kontakt z Bottasem.
Oj, tam widzę, ostro masz.
Jakie oni mają zaś opłony?
Twarde.
Na pewno?
A co, mają biały pasek?
Właśnie nie wiem, muszę zobaczyć jaki mo... Nie, twarde ma. Dobra, Maldonado.
To już by było coś naprawdę.
Ja już się przestraszę właśnie.
Znowu by nas... No bo ja muszę pooszczędzać opony, bo trochę dłużej na nich będę. Za mną jest Maldonado. Ty jesteś za Maldonado?
Ja.
Vettela ktoś blokuje.
Nienawidzę tych zakrętów.
I mi to pasuje.
O!
Ja nie lubię tego wyjazdu na tą prostą.
O, idealnie przejechał ten, ten trudny zakręt. O, widać, że pit stopy są.
No, zjeżdżają ciągle. Przecież nagle jestem ósmy. Perez zjechał. Ja jestem szósty.
Kurde, ktoś mnie wyprzedzi chyba.
Perez albo Grosjean. Grosjean.
Grosjean. A, fuck, dopiero dziewiąty. Ale Grosjean ma białe na przykład.
O. Przede mną jest Adrian Sutil. Co on tu robi? Sutil na tym miejscu?
Dobra, Maldonado tuż, tuż obok mnie. Może mi się go uda wyprzedzić.
Dawaj, dawaj.
A, będzie szeroko. Jest. Huh. Wow. Nie wiem, co tak nagle zwolni Maldonado.
Nie wiem, może coś uszkodziło się. Czasem tak mają.
Wyprzedziłem go, a to jest już...
Cały czas do przodu.
Ja, teraz Grosjeana, nie wiem, czy wy tego nie.
Szybki jest trochę, powiem ci. Ja jadę za Sutilem.
Dużo straty?
pięć sekund.
No też.
Zjechał do boksu.
Kurde, D R S mo. Dziad.
Hm. Żeby cię Sutil nie wyprzedził.
No tu nie. Perez mnie chce teraz na D R S-ie.
Ja oszczędza, ja próbuję oszczędzać opony. I strasznie mnie Grosjean goni.
Jezu! Perez! Jaki agresywny, agresor.
<laughs> Ja mam dziewięć sekund ponad do Vettela.
Ja się obroni przed nim.
A Grosjean ma do mnie piątkę.
Dobra. A Grosjean już cztery sekundy.
To ty masz do mnie dziewięć. <laughs> Razem, no to wychodzi.
Wszyscy jadą, to jest szok.
No właśnie. Nie podoba mi się, wolałbym, żeby ktoś odpadł.
Albo safety car wyjechał.
No, byśmy tam mogli ich jakoś
O, jeszcze mi się K E R S zepsuł, zajebiście.
manewrować. Kers?
Mhm.
O jest.
O, to przesrane.
To będzie ciekawie.
Szczególnie.
Co powiedział ci ten inżynier?
Aha.
Ja się boję o moje opony. <laughs> Ja mam trochę agresywny styl jazdy i o to się boję.
No i jak ja się mam bronić przed Perezem, no?
Vettel jak ciśnie. Dobrze, niech się zderzy, bo czwarty jest dopiero. Wow, obrót, obrót, lekki. Ups. Ale spokojnie, nic nie straciłem. <laughs> Jest dwie sekundy.
Jakoś się obroniłem przed Perezem, chyba.
Za bardzo tarki złapałem, wiesz?
O Jezu, walka w bok w bok z Perezem. Ale blokuję ich, bez tego K E R S-u teraz to całkowicie mi nie wychodzi.
A ty grożą półtora sekundy za mną. Ja pierdykam.
On osiem sekund już uciekł.
Romał.
Dawać mi K E R S, bo ja się nie umiem bronić jak.
Szybki jest.
No że tempo, tempo kiepskie, to jeszcze K E R S-u mi nie dali.
Hm. Jeszcze wypłaty na mnie dali. <laughs>
<laughs> Jeszcze cztery okrążenia.
No, jeszcze ciężkie te cztery okrążenia, bo Grosjean jest dziewięćdziesiątych za mną. Ups. Będzie ciekawie.
Uuu, uh, tam szeroko Perez.
Już jest moim... Już ma D R S. Romain. Bok w bok z Romain, Romain, Grosjean. Widzę jego napis Burn na skrzydle.
I wypadek.
Zrobiłeś?
Nie, ty.
Nie!
<laughs> Licz...
Nie no, z Grosjeanem to się boję go.
Liczę na błąd.
Ciśnie mnie. Trzy dziesiąte.
A ja dalej nie mam kersu.
A mi dali.
No co za gnoje, no. I mnie Maldonado próbuje wyprzedzić.
Nie, nie odpuszczę ci.
Oderwał. Ciągle jest za mną Grosjean. Jak cień.
Nie wiem czemu, ale siódmego biegu nie miałem. Znaczy umiem wbić siódmy bieg, ale to jakoś tak późno mi wychodzi.
Bo bez K R S-u może jest, wiesz. A masz długie biegi pewnie i...
Ale fajnie światło wali z tyłu.
No nie? Na skrzydło.
Aha. Szczególnie na tym pierwszym sektorze.
Ja się nie mogę doczekać tamtej następnej części, co to będzie. R-Factor już coś tam robią, ale na razie są test, testy beta.
Project Cars. Na to czekam też.
To będzie ten F jeden?
Project Cars?
No.
Na pewno by jest, bo były filmiki.
Aha.
Ale ja najbardziej czekam na Project Cars, ale te lata takie starsze.
Aha. Czaję. Fajna jest ta gra też ten Race Room Experience, też to gram.
A nie grałem.
Czasem. Powiem ci, super. No, na darmową grę. Grafika jest. Fizyka fajna, grafika. Możesz tymi autami Le Mans jeździć sobie. Oj, Grosjean mnie wyprzedza.
No widzę właśnie.
Ja coś już wymyślę na niego. Nie no, jest szybszy, nie ma szans.
A mnie Maldonado próbuje wyprzedzić zaś, a ja bez kersu.
Gdzie? Roman, Roman, Roman. Za szeroko, Mateusz Fułek.
O, jeszcze pit stopy mają.
Roman.
Ktoś wziął do pit stopu, nie wiem czemu.
Wow, lekko się zderzyłem z Romanem.
Żebyś kary nie dostał.
Wiem, w bok w bok z Romanem. Ale ja z Kersem zajechałem i...
Uhuhu, szeroko za na tym pierwszym zakręcie. Jest, Kersmon. Wow.
Będzie co oglądać, fajnie, fajnie z Romanem się walczy. On jest ostry zawodnik, ja też. Za długo dbałem o opony i jechałem bardzo wolno, wiesz. A się fajnie słońce odbija, zarąbiście. Tu w tym właśnie drugim sektorze, w tych wolnych muszę dobrze wyjechać, bo mnie nadgania i potem mnie atakuje.
No w tym drugim sektorze, no tam najwięcej traca. W tych takich zakrętach do dupy.
No, tych wolnych takich, takich trzeci, czwarty bieg.
Tych ślepych. Może w Chinach już pójdzie mi lepiej.
No może mi też.
Chiny, Bahrajn, Hiszpania, Monako to tak.
Bahrajn możemy coś powalczyć, powiem ci szczerze.
Monako też takie tory. Chociaż ja bardziej wolę drugą część sezonu.
Silverstone, fajne.
No nie, po Silverstone. Singapur, Japonia, Korea.
O, Singapur to jest mój konik. jeden trzydzieści dziewięć robię tam.
A na tym, w latach osiemdziesiątych. Ups, ups, w latach osiemdziesiątych. Mam czwarty czas na świecie. Nie, szósty już. Bo tam ktoś na cheatach mnie pokonał. Bo ja mam jeden czterdzieści dwa jako szósty, nie? A pierwszy ma jeden trzydzieści trzy.
No.
Także jak to możliwe? Na Singapurze jeden trzydzieści trzy zrobić. I oni zjeżdżają do boksów, czy mi się zdaje?
No, niektórzy zjeżdżają.
Moje opony jakoś się trzymają, a twoje?
Moje też, nie ma źle. Chociaż już są pomarańczowe.
No jedna jest trochę czerwoniutka, lewa przednia.
To też. Może zjedzie Grosjean do pit stopu.
No nie wiem, on późno zjeżdżał, wiesz? Co was tak wyprzedził wszystkich.
A ty nie ma zamiaru zjechać.
Gdzieś... <laughs> Nie, nie, nie. No tam flaszki nie widziałem, żeby mieli jakąś flachę, to nie ma po co jechać. <laughs> O kur... Znowu, znowu mnie atakuje.
A zjeżdża ktoś z przodu? Nie.
Nie, cisza.
I zaś się bronić.
Ja też.
A, czyli Malezja obronna.
No bardzo.
Żeby no przetrwać.
Żeby te punkty dowieść i do przodu.
Jest, trochę odjechałem mu. Jest, minuta czterdzieści, mój najszybszy czas, minuta czterdzieści osiem, makabra.
Mój to jest minuta trzydzieści dziewięć siedem. <laughs> Też nie jest ciekawie.
Czyli sekunda szybciej ode mnie, czyli jak do ciebie to nie ma źle tak dużo stracić.
No, non stop eco driving, żeby te opony. Boję się o niej tutaj. Miałem kilka scen, że mi nie wytrzymywały.
Co to będzie w Hiszpanii? O kurde.
O Jezus, to będzie eco, eco driving. Na, na czwartym biegu cały wyścig. <laughs> Lewa przednia ma dosyć. Roman, odpuść no, proszę cię. Zostaw mnie w spokoju.
Kto wygrał? Alonso, czyli zaś Ferrari.
Znowu. Kurwa.
A teraz Massa jest dopiero ósmy. Czyli straci lidera. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Roman, nie!
Co, wyprzedził?
Jest o włos.
Roman!
Chyba wygrałeś.
Jest! Piąty. <laughs> Jakie oni mają tempo? jeden trzydzieści siedem. Jedzie Mateusz Sowa. Ostatni zakręt.
Jest, siódma pozycja, pierwsze punkty.
Dobrze. Siódma pozycja. Dwaj Polacy, piąty, siódmy. Dobrze, dobrze, jest dobrze. Nie było źle.
No nie było źle, nie było źle. A czekaj, wszyscy dojechali? Wszyscy dojechali. Ale dopiero Webber dwudziesty.
Patrz jaka <laughs> różnica, siedem.
Pik piętnasty, no nice.
A my trzydzieści, a my trzydzieści.
Co trzydzieści.
Straty, ja mam trzydzieści, a ty masz czterdzieści pięć, a oni tutaj siedem, sześć <laughs> sekund.
Dobra, tam.
Trochę żeśmy blokowali moim zdaniem, ale to się wytnie.
No.
Komentujcie, subskrybujcie mój jak i Króla kanał. Na razie, cześć.
Cześć, papa.